Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam was w Farming Simulator 25 serii Od zera na Zielonce. Dzisiaj jesteśmy na sklepie, będziemy sobie wypożyczać tym razem maszynę, a będzie nią owijaka. Owijakę do balotów, wiadomo. Będziemy pożyczać, ponieważ popasowałem już trawę, trawa już jest popasowana i dzisiaj trzeba ją po prostu owinąć, więc dzisiaj to będziemy robić. Więc lecimy do sklepiku i bierzemy się za szukanie owijaki. Owijaki. No i tak sobie zastanawiam się, taką czy taką, no teoretycznie przy wypożyczeniu nie ma to większej różnicy. Korciło mi to właśnie owijakę wziąć. Ale prawdopodobnie wezmę sobie tą. Bez zbędnego bawienia się, bo to jest jednak wypożyczenie, więc nie ma tutaj sensu bawić się w tamtą owijakę. To jest to za 1000 liczyć na wypożyczenie. No bo to troszeczkę poza odcinkiem było. Ogólnie wam pokażę co i jak, żeby nie było. Tylko czekajcie. Bo tak, tak, tak. Więc lecimy sobie, pokażę z grubsza, co było zrobione, co było dokończone poza odcinkiem. Poza odcinkiem zasiane całe pole pszenicy. Nie patrzcie się na wapno, tutaj już nie będę się patrzył na te wapno, tak samo ja. Trochę wymaga wapna, ale postanowiłem tutaj tego wapna nie dawać. Na tym kawałku wszystko się wyrówna, wtedy będę wapnował. No, co do joty, bez tutaj żadnych większych problemów, będzie to wtedy zrobione. No i tutaj jest zasiana pszenica po całości. No, trochę Johnny dostał mały po garach, żeby to ogarnąć, ale udało mu się to. No i poza odcinkiem w zasadzie no, dość dużą robotę zrobiły ciągniki. I dlatego powiedziałem w poprzednim odcinku, że brakuje mi jeszcze jednego ciągnika, no bo dwa ciągniki orały. <clears throat> Deutschla sobie orał, tutaj w zasadzie już Deutschla też kończy siać jęczmień. Jęczmień właśnie tutaj na tym kawałku. I powiem szczerze, no jest spoko, jest spoko pod tym kątem, więc nieźle. No a jeszcze tutaj te pole <clears throat> tutaj sobie z kolei John Deere orał, jest przygotowany podsiew, bo będziemy sobie jeszcze na odcinku też siać właśnie wspomniany jęczmień w następnym odcinku. I tyle byłoby z takiego właśnie przedstawienia, co było robione poza odcineczkiem. No powiem szczerze, troszeczkę czasu spędziłem nad tym, żeby to ogarnąć. Nie wiem, z 3 godziny.
Dokończyć to wszystko porobić. No trochę mi to zeszło, więc tutaj nie ma co się oszukiwać, ale myślę, że było warto. No bo jednak nie chciałem tych pól w późniejszym czasie sobie wapnować, znaczy nie wapnować, tylko przepraszam, odchwaszczać. Ale tego tak to po prostu wyszło. Są wstępnie takie działeczki, które będą na pewno wymagały odchwaszczenia, więc ja się nie martwię o to, ale mówię tutaj, bo to jest zboża, chociaż chciałbym teraz mieć spokój i nie, po prostu nie jeździć do opryskiwacza. Po prostu i tego tak to wyszło jak wyszło. Dobra. Rozkładamy ten sprzęcik. Zobaczmy, jak to w ogóle będzie funkcjonować, bo ja tego ogólnie nie sprawdzałem. Mogłem sobie zestawiaczem B wziąć i chyba troszeczkę głupotę wziąłem, że zabiłem, że tego nie zabiłem. Zestawiaczem B to troszeczkę bardziej słabnie by wyglądało to. Ale to nic, mi to nie przeszkadza. Tak czy tak to będzie wszystko ogarnięte, no bo oczywiście te belki idą na sprzedaż. Bo wiadomo, nie ma co z tym więcej robić. A dodatkowo jakaś kasa z tej belek jednakowoż tutaj będzie. Więc tutaj jak najbardziej na plus. Kociło mi, jak wspomniałem, kociło mi wziąć i pożyczyć tą pierwszą owijakę, ale tak sobie myślę, czy jest sens brać tą pierwszą owijakę? Jeśli mówię, chciałem kupować dla siebie, no to spoko. No to bym wziął tą tańszą na 16 tysięcy, ale mówię, tutaj pożyczenie nie ma tu większej różnicy. To półtora tysiąca, tam 1000 chyba 300, więc tutaj praktycznie są znikome, tam 1000 chyba za wypożyczenie by kosztowało, więc tutaj nie ma jakiejś tutaj większej różnicy, chociaż możemy sobie to na pewno jeszcze sprawdzić. Jakbyśmy chcieli wypożyczyć, no to jest, o nie, 800 tysięcy, 800 euro, przepraszam, tam dolarów. Miałem z tym <clears throat> na tą patrzeć na tą walutę. Więc tak to wygląda. No i co, no tak to robota dzisiaj no poszła po grubości, tak to ujmę, roboty pełno. Więc ja jestem tam zdziwiony, że udało mi się tutaj tyle ogarnąć poza odcinkiem. No bo mówię, zostanie tylko mi na następny odcinek zasiać tylko ten jęczmień. Nic więcej, bo chciałem właśnie jęczmienie mieć na wrześniu, właśnie równo z pszenicą. No bo później tylko zostaje nam, wiadomo, kukurydza, słonecznik, owies na wiosnę do siewu, więc tutaj tak to po prostu powychodziło pod tym kątem. Więc tragedii absolutnie nie ma. Dobra. Sam się, na ile tych belek starczy mi w poli. Tego nie wiem, nie sprawdzałem. Jeszcze mówię, ja wspomniałem, ja jeszcze w ogóle nie robiłem sianokosów. Absolutnie.
A więc dlatego z jednej strony taki sezon, ogólnie sezon taki jest pierwszych zbiorów w pewnym sensie, czyli kukurydza na kiszonkę pierwszy raz, farming od 5 miesięcy po premiery, tutaj sianokosy też 5 miesięcy po premierze. No, co nie ma kiedy tego potestować poza odcinkiem. <clears throat> Wszystko robimy, znaczy ogólnie testować czy grać, to nie ma kiedy, tylko właśnie na odcinkach właśnie jest. No i jakoś tutaj trzeba to sobie ogarniać na bieżąco, tak to ujmę. No jeśli będzie polskie gospodarstwo będzie, no to wtedy będzie troszeczkę może inaczej. No bo wtedy jednak pójdziemy w te krowy, na pewno nie będziemy mieć krowy dojne, tak jak to przeważnie u mnie na serii było w polskim gospodarstwie, tak? No bo jednak życie razem z tym krowiarzem, więc tutaj też można powiedzieć w farmingu w polskiej gospodarce też będę chciał właśnie mieć krowy, jak to w 22. 22 też powróci. Spokojna głowa. Mam zamiar tu już ruszyć w poniedzieli właśnie, bo wy to macie dzisiaj na niedzielę, więc życzę wam miłej niedzielki ogólnie. Tak mi się teraz przypomniało, że to jest na niedzielę. No, czas leci to więc człowiek zapomina, kiedy ten odcinek jest. Mimo tego, że nagrywam na bieżąco, bo dzisiaj jest sobota. Ale spokojna głowa, jakoś sobie ogarniemy. No i to chciałbym jeszcze powiedzieć odnośnie tej deski dwójki, bo jeszcze, jak wspomniałem, deski dwójki jest teraz przerwa, no bo tam jest tej roboty jest tyle, że no, trzeba naprawdę troszeczkę bardziej rozkręcić to wszystko. Większe też można duże maszyny pokupywać, żeby po prostu to ruszyć. I dlatego też tak człowiek zachodzi w głowę, jak to sobie ułożyć w głowie po prostu, tak? Żeby to miało jakoś więcej nogi. Więc tak to wygląda. Ogólnie widzę, że tak nawet to wygląda. To się beleczka przewróciła na sztoc, ale to nic nie szkodzi. Nie wiem, czy będziecie mieli dwa odcinki, jeśli mi się uda jeszcze dzisiaj nagrać, bo dzisiaj aktualnie o tej godzinie strasznie jakiś taki wywalony z kapci, nie wiem czemu. Moje przez tabletki, które dzisiaj wziąłem. Niestety. I dlatego tak to może wygląda, że już człowiek tak no, troszeczkę sobie ciągnie, ale nawet gdyby ten odcinek się wleciał, to i tak będzie dobrze, więc nie ma co się tutaj przejmować.
Bo też chcę jednak tą niedzielę, tą sobotę, w niedzielę sobie odpocząć trochę. A mam nadzieję, że właśnie dziś być może wieczorem usiądę i zrobię sobie live'a. Weski trójki właśnie, żeby dokończyć tam co nieco właśnie tej roboty. Bo mówię, ja już odpalałem farminga od poprzedniego odcinka. A tam już chyba 2 tygodnie, jak nie lepiej będzie, więc tak to wygląda. No bo 2 tygodnie święta i no trochę tej roboty tam trzeba nadgonić. W ogóle tam 22 to tak lekko obumarła, ale nie, ale muszę naprawdę troszkę dupkę spiąć i to skończyć. Po prostu skończyć, już lecieć po grubości i tam dokończyć to, co chcę osiągnąć. Czyli oboje tam jeszcze postawić, dwie oboje postawić jakieś 3 sezony, czyli około 100 odcinków jeszcze, no ale myślę, że 22 też będzie. 22 jeszcze ma czas. Bo naprawdę te 25, żeby polskie mody wyszły i Moskwa fajna mapka, to jeszcze chwilę trzeba poczekać, mimo tego, żeby Szpakowo wyszło i Sobolewo, które jest naprawdę fajną mapką. <clears throat> Dla mnie Sobolewo to jest bodajże od zera robione. A Szpakowo to jest nowe właśnie 22 było wydawane. Ale z tego co patrzyłem, to chyba Leo nie wiem, czy konwertowuje, czy tworzy od nowa mapkę no, krajów i łaźniki, czy tam antłaźniki, jak tam miesza nazewnictwo, no, krajów powiedzmy, będzie do 25, więc jeśli by było fajnie, w przyszłym roku by to wypaliło, no to na przyszły rok byśmy mogli ruszyć sobie z polską serią właśnie w takiej mapce. Oczywiście też jakieś modyfikacje muszą być też adekwatne do tego, żeby to spełniły oczekiwania. To ujmę. Więc tak na spokojnie dzisiaj. Mówię pod kątem właśnie tego nagrywania. Czy 22, właśnie tej 22, bo wiem, że jeszcze tak naprawdę do przyszłego, ja bym tak powiedział, do lutego przyszłego roku moim zdaniem żadnej takiej konkretnej modyfikacji nie będzie. Więc tutaj się nie ma co śpieszyć. Zresztą jest sezon, wiadomo jak to już jest. Zaraz tak naprawdę w tym tygodniu od poniedziałku ruszam z przygotowaniem pod kukurydzę. Biorę sobie przygotować kukurydzę, bo pewnie pod koniec tygodnia będzie siana kukurydza, więc tutaj Coś tam trzeba będzie porobić, potalerzować, bo ogólnie po powiedzeniu oram. Wychodzę z tego już założenia, że nie ma co ziemi przesuszać. Tylko talerzówka, nawozy, wodna aktywna i siew. Tak po prostu wychodzi. No bo w tym roku nawet patrząc pod względem żyta, które było orane, <clears throat> no to trochę było tak już, no, jedna działka jest taka w miarę adekwatna, a reszta tak powiedzmy, że jest w miarę dobra, a reszta tak troszeczkę słabo wyszła. No nie wiem, wiadomo, deszczu brak, no faktycznie deszczu u nas nie ma w rejonie. Tak to wygląda, czekajcie. Bo miniaturkę trzeba było zrobić. W międzyczasie, ja nie lubię fuck-upów przypisywać, więc bo musiałem sobie wziąć jeszcze miniaturkę zrobić. Dzisiaj ogólnie nie wiem, jak to wyjdzie, bo naprawdę musiał wziąć autoload zrobić przyczepę i to gdzieś przewieźć, chociaż też nie wiem, nawet nie mam gdzie w sumie. Tak sobie rozkminiam, gdzieby to teraz przewieźć. Chociaż tak patrząc, jeszcze wrócę do tematu prasy. Czekajcie, czy tutaj jest 125 tylko i wyłącznie. Myślałem troszeczkę to lepsza praca będzie. Ale ogólnie patrząc to nawet... Ej, ale tak naprawdę teraz dopiero zwróciłem uwagę, że jak widzicie, jest tylko jedna prasa john deere'owska, dokładnie prasa owijarka. Beka. W 22 z tego co ja kojarzę, to było dość sporo, bo był Pottinger chyba, Kuhn, ale to mogę się już mylić, ale chyba tam z 3 pasy były tego pasu owijarek. A tutaj jest john deere'owska, fakt faktem jest nowa, dopiero teraz zobaczymy. Ta prasa owijarka, ale to jest kuźwa na 120 podkieły. No to ciekawie, powiem szczerze. A zobaczę, dla beki sobie jedną rzecz sprawdzę. Wiem, że to będzie abstrakcją, ale sobie zobaczę, czy ja nie mógłbym hipotetycznie, chociaż nie, w farmingu nie da się. Trzeba nim się jeszcze da. Musiałem sprawdzić, czy by się dało prasować sieczkę. Prasą. Ale raczej w życiu realnym no są asy, którzy takie rzeczy robią.
Ale no 20, ale w farmingu no raczej jest to będzie wykonalne. Jest trochę niewykonalne, więc tak to wygląda. Ale fajnie by to wyglądało, jakby tak można było wziąć i po prostu prasę zwykłą wziąć i prasować sieczkę. Bo tutaj to musiałem teraz kupić ładowarkę i pożyczyć tą prasę i wtedy mógłbym ewentualnie jeszcze zrobić to, co mówiłem, czyli ogarnąć tą sieczkę całą, którą mamy na gospodarstwie, w sensie na przypyźmie. Musiałem sobie tak zrobić. A do tego ciągnika, którym aktualnie jeździmy, pasowałaby tylko i wyłącznie tu dla mnie. Więc tak trochę no, nieciekawie, że tak powiem. Jak to wygląda? Jeździmy, jedziemy. Przerobimy sobie chyba przyczepy na autoload. I tyle. No to powiem szczerze, myślę, że troszeczkę dłużej mi zajdzie z owijaniem. Ale wiadomo, jeśli miałbym tamtą pas owijakę, to było w pierwszym zamyśle, no to pewnie jeszcze byśmy do tej pory owijali. A że wyszło jak wyszło, no to nie ma sensu tutaj budować. No i tak, co my ogólnie mamy jeszcze do roboty? Na wrześniu tylko mamy jeszcze tylko zasiać ten jęczmień. Tylko i wyłącznie. Więc tutaj tragedii nie będzie. A wiecie co? Ja sobie tak wiem, że to raczej nie zadziała. No chcę zobaczyć. Więc my na wrześniu tylko mamy jeszcze jeden jęczmień zasiania. Poza tym będziemy przewijać już na październik. Na październiku to w ogóle będzie troszeczkę tego rozpierdzielu, że tak to ujmę. Czy to się da sieczkę ściągnąć prasą? Nie. Nie da się. Nie daj takiego czegoś. <clears throat> Więc dobra. Co byśmy musieli zrobić? No bo nie chcę teraz, no co, 17 minut odcinka po prostu cudować. I kombinować. Ewentualnie co jeszcze możemy zrobić, to możemy sobie pochować maszyny. Tak sobie na szybkości. Jeszcze maszyny tak, prawdę mówiąc, będą wystawiane, bo przecież będą przeniesione tutaj maszynki. Przecież przebudowę będziemy robić. Więc tak sobie myślę.
Dobra, zapnijmy. A zobaczmy, może coś, jakaś misja będzie, to byśmy sobie pojechali jeszcze na misję. Dodatkowo sobie zarobić. No i Picabello. Przyjmij zlecenie, jest blisko oreczka tutaj przy nas, więc tutaj możemy sobie jeszcze jechać na oreczkę. Więc jest coś glancuś, dobra. Weźmiemy sobie John Deere'a tego i pojedziemy sobie orać, no bo co, słuchajcie, nie będę się kombinował więcej pod względem odcinka, nie będę tych belek zwoził, wezmę sobie to ladałem, później to ogarnę i nawiozę sobie łąkę. Teraz sobie pojedziemy jeszcze na tą misję. Parę groszy jeszcze zrobimy, więc jak najbardziej to będzie adekwatne do tego, żeby nam się troszeczkę koszta zwróciły. Więc tutaj na spokojnie. Cyk. Te pole też mnie koci. Ogólnie te dwa kawałki. Tylko że te dwa pola. Zresztą zaraz będziemy sobie jeździć. Ja wam zaraz pokażę, o co mi chodzi dokładnie. Pod kątem właśnie tutaj tego pola. No bo jest to pole fajne, ale jest drogie. Jest drogie, bo tutaj jeszcze wychodzi, z tego co ja kojarzę, czkawki dostałem. No wychodzi tutaj. Nie wiem, tego pseudo jeziorka, nie wiem jak to na w ogóle nazwać. To powiedzmy rowu. <clears throat> Tego co mi się kojarzy. No, nawet hen tutaj, bo to praktycznie pod kół podchodzi ten kawałek. No i ten drugi tak samo, więc tutaj koszt jak jednego, tak i drugiego to jest 340, 360 tysięcy, jak tego to jest 240, czyli to jest 500-600 tysięcy z małym hakiem, więc no tutaj jest po grubości. Czekajcie, nie chciałem pracownika, chciałem indywidualnie sobie to zrobić i sobie tak ogarnijmy i lecimy. Nieduże pole, więc na spokojnie sobie to możemy podorać chwilę. <clears throat> Zresztą teraz robić, to jest godzina 20, 20, 18 teraz. A już w farmingu pracownik chciał włączyć oczywiście światła, więc tutaj troszeczkę no już ten czasówka się zmienia pod względem tutaj roboty. Więc wcześniej 22, 21 się miało włączone światła dla pracowników, a teraz już jest 18, niespełna i te światła są włączone. Więc tak to wygląda. Więc co, jeśli bym tutaj chciał kupić, jeśli lekko ponad 600 tysięcy by trzeba wyłożyć, no ale jakby to kopcował tutaj te pole na razie i później tamto za pół bańki na 550 tysięcy, no to powiem szczerze, że to byłby już świat, a ludzie tego pola.
Nie rozumiem jednej rzeczy, który teraz przypomniałem, jak teraz sam zawracam, co nie? Czemu pracownicy tak nie ogarniają jak ja teraz tej nawrotki całej, skoro to jest dużo prostsze. Taka nawrotka, patrzcie, bo ja nie wycofywuję, znaczy nie wycofywuję, nie cofam, nie kombinuję, nie wykręcam się, tylko praktycznie na miejscu ja to biorę, robię i można szybciej to zrobić, efektywniej. Ogólnie wracając jeszcze do jednej rzeczy, bo tak w poprzednim odcinku się pytałem, jak wam się podobają ogólnie ustawienia filtrów NVIDIA. No bo teraz już reshade'ów nie mamy w ogóle w Farmingu. Nie mamy tego. Po prostu to usunąłem, odinstalowałem bardziej, powiedzieć. Te reshade'y, no faktem troszeczkę FPS tak czy tak umierają. Ale jeszcze jestem skłonny je zaakceptować. Ale tak jest więcej, ja mam wrażenie, jak na reshade'ach. Nie jest tak źle. A oświetlenie bardzo mi pasuje. Takie ustawienia tych oświetlenia. Tak to ujmę. Tej barwy całej tej oświetleniowej. Bo jak powiększyłem ostatnio, tak naprawdę wejdę w ustawienia tych filtrów, wam pokażę. Mam tutaj tak filtry, a teraz jak wezmę sobie brak filtrów, to jest w ogóle dla mnie dziwny farming. Dziwnie to wygląda, takie ciemne kolory, takie martwe. A jednak te filtry no, nie są perfekcyjne, nie są jakoś cudowne. Bo mam tylko tak naprawdę tylko dynamiczny RTX i wyostrzenie, nic więcej. A już taka w ogóle inaczej wygląda. Taka żywsza jest. Tak lepiej to wygląda. Więc mi to w ogóle pasuje. I co jeszcze lepsze, ustawiłem sobie w ogóle, bo musiałem przestawiać ustawienia z wyższej jakiejś na niższej i tak dalej, i tak dalej. Może się knociło, nie wiem, czy z kartą graficzną się ktoś knoci, czy po prostu już no, cały komputer już się pierdzieli, ale myślę z tym. Odinstalowałem te shadery, ustawiłem te filtry, mam wrażenie, że w ogóle lepiej komputer funkcjonuje. No, chyba 98%. Tak miałem stówę i no powiedzmy, że mam 28-30 klatek. Tak trochę na siłę to ciągnięte było. No teraz jakieś mam wrażenie, troszeczkę bardziej płynniejsze to jest. Ale może tylko moje złudne wrażenie pod tym kątem. Tyk.
No i lecimy. No ogólnie też to chciałem powiedzieć, że chyba dokupię taki sam pług jeszcze na gospodarstwo. Bo powiem szczerze, że ta siódemka zawieszana, która jest, no to jest ogólnie pług podorewkowy. To niektórzy się w ogóle dziwią, że taki pług jest, ale jest. Jest pług podorewkowy, on maksymalnie chyba do 15 centów robi. Ale to mówię maksymalnie chyba bodajże. I też robotę swoją zrobił, bo jednak Johnny ten aktualny, który teraz jeździmy, orał tym pługiem. Ten kawałek bardziej pod jęczmień jeszcze. A tutaj miał lepszy skręt tamten. Tym troszeczkę jest gorzej, wiadomo, to jest pół zawieszony. To ma trochę swoje, tak to powiem, humorki. Jak nie do rana część pola, no bo się człowiek nie wyrobił. Tam pracownik, <clears throat> albo ściągało ten pług. A tamtym jednak troszeczkę lepiej. Ale powiem szczerze, że no mimo wszystko szybkość tym pługiem, tym teraz aktualnie oramy, no to jest w ogóle dzień do nocy, nie wiem czemu to jest tak, ale mam wrażenie, że troszeczkę to lepiej wygląda niż tym podolewkowym. Zwłaszcza robiąc na zagon, tak to ujmę. Teraz na zagon to wiadomo jak to wygląda. Bardziej na ostrą skibę. <laughs> Jak zło to zło. Więc trzeba chyba dokupić takiego pługa jeszcze jednego, chociaż nie ukrywam, chciałem już Lemkena kupywać. Tego diamanta, nie wiem, to jest. Sam się gubię pod tym kątem. Titan. Lemken Titan. Więc jako ci będę kupić. Ale chyba teraz trzeba się dokupić, ale to będzie pług. Tylko tyle w temacie. Dla mordeczki, mnie przedłużał, bo jest niedziela. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Na razie, cześć.